Bill Gates oraz Światowe Forum Ekonomiczne opracowują tak zwane ulepszone systemy zaopatrzenia w wodę jako nową generację sposobu dostarczania mRNA. Ekonomistka Światowego Forum Ekonomicznego Mariana Mazzucato przyznała, że elity są sfrustrowane nieudanymi próbami kontrolowania mas poprzez szczepienia, ale już współpracują z Billem Gatesem nad znalezieniem nowych metod dostarczania mRNA społeczeństwu bez zgody opinii publicznej. Podczas konferencji prasowej w Davos dwa tysiące dwudziestego szóstego poświęconej tak zwanej nowej ekonomii wody, Mazzucato otwarcie przyznała się do porażki związanej z wdrożeniem działań podczas COVID dziewiętnaście i ujawniła mroczny zwrot ku czemuś znacznie bardziej nieuniknionemu – światowym zasobom wody. Tak, dobrze słyszycie. Mazzucato nie owijała w bawełnę, wspominając wielki eksperyment elit związany z globalnym planem. Zapytała, czy rzeczywiście udało nam się zaszczepić wszystkich ludzi na świecie? Nie. Ten wstrząsający cytat obnaża pęknięcia w narracji forsowanej przez Big Pharmę oraz jej zwierzchników ze Światowego Forum Ekonomicznego. Ale dlaczego poruszać ten temat w wystąpieniu o wodzie? Połączcie fakty. Skoro igły nie docierają do wszystkich, to jaki jest kolejny wektor ich eksperymentów? Płynnie przechodząc do hydrologii, Mazzucato przedstawiła wodę nie jako podstawowe prawo człowieka, lecz jako problem globalnego dobra wspólnego. W elitarnym języku oznacza to coś, co ich zdaniem należy do nich, by tym zarządzać, manipulować i tak eksperymentować. Podkreślała, że woda jest czymś, co ludzie rozumieją, w przeciwieństwie do abstrakcyjnych pojęć takich jak zmiany klimatu czy pandemie. Odkręcasz kran i jeśli woda jest skażona lub zmanipulowana, jesteś wkurzony. To jej słowa, nie nasze, ale tu pojawia się prawdziwy haczyk. Mazzucato opowiadała się za naprawdę silnym zaangażowaniem obywateli wokół tego oraz w pewnym sensie eksperymentowaniem dla tak zwanego dobra wspólnego. Eksperymentowaniem na dobru wspólnym? Arogancja jest porażająca. Złóżmy to wszystko w całość. Elity nie zdołały zaszprycować całej planety, jak sama Mazzucato przyznała. Teraz spoglądają na wodę, jedyną rzecz, której nikt nie może uniknąć, jako na idealny system dostarczania technologii. Dlaczego inaczej przywoływać porażki szczepień tuż przed kazaniem o eksperymentowaniu na dobru wspólnym, jakim jest H dwa O? To nie przypadek, że obserwatorzy od dawna ostrzegają, iż fluoryzacja była wstępem do masowego podawania toksyn. Teraz, mając w arsenale technologię mRNA, wyobraźcie sobie tak zwane ulepszone systemy wodociągowe naszpikowane dowolnym koktajlem, który uznają za konieczny dla zdrowia publicznego w cudzysłowie. To nie przypadek, że Bill Gates już od dawna wykupuje tereny ze strategicznymi zasobami wód podziemnych.
Najpierw był wielki eksperyment zdrowotny, globalny i bezprecedensowy. Elity wierzyły, że dotrą do każdego człowieka na Ziemi, że igła stanie się narzędziem powszechnej kontroli. Ale plan się nie powiódł. Nie wszyscy zostali objęci programem. Nie wszyscy się podporządkowali. I wtedy padło pytanie, którego nikt nie zadał głośno, lecz wszyscy je usłyszeli. Jeśli nie przez szczepienia, to przez co? Odpowiedź przyszła cicho, podczas spotkań w luksusowych salach, w rozmowach o nowej ekonomii. Wskazano na coś, czego nikt nie może odmówić, czego nie da się wyłączyć ani ominąć. Na coś, co łączy wszystkich, bogatych i biednych, posłusznych i opornych. Na wodę. Woda niebezpiecznie przestaje być prawem człowieka. Staje się tak zwanym dobrem wspólnym, pojęciem tak pojemnym, że można w nim ukryć wszystko. Zarządzanie, ingerencję, eksperyment. Mówi się, że to dla dobra ogółu, że ludzie to łykną. Każdy wie, czym jest woda. Każdy odkręca kran. Na każdego będzie miało to wpływ. I tu pojawia się też słowo, które powinno zmrozić krew. Eksperymentowanie. Nie w laboratorium, nie na ochotnikach, lecz na samym fundamencie życia. Bo jeśli nie da się dotrzeć do wszystkich przez szczepionkę, jeśli opór okazał się zbyt silny, to pozostaje im jeden nośnik, jeden system, jedna droga, której nie sposób uniknąć. Woda płynąca do każdego domu, każdego dnia. Bez pytania was o zgodę. Mądrzejsi ostrzegali już wcześniej. Mówili, że drobne zmiany są zawsze zapowiedzią większych, że to, co zaczyna się od tak zwanej poprawy jakości, kończy się masowym podawaniem tego, co uznano za konieczne, aby cię podłączyć do systemu bestii. A gdy technologia dojrzeje, gdy możliwości staną się niemal nieograniczone, tak zwana ulepszona przez samozwańczych władców świata woda będzie nie tylko gasić pragnienie, ale stanie się narzędziem kształtowania społeczeństw w imię zdrowia, bezpieczeństwa i dobra wspólnego. To byłaby katastrofa dla całej populacji ludzkiej. Miejmy nadzieję, że filtry odwróconej osmozy będą w stanie temu zapobiec.